Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Assassin's Creed Valhalla Mistrzowskie Wyzwania, próba wilka. Jest to nawet ciekawa próba, tym razem mamy kilka warunków do spełnienia. Musimy zabijać przeciwników poprzez wybuch, poprzez zatrucie i poprzez strzały w głowę. Każdy przeciwnik musi być wykorzystany do jakiegoś warunku. Ale za to mamy bardzo dobry łuk tym razem. Musimy tylko nacisnąć i od razu strzała leci. I zawsze trafia po prostej linii, to jest ważne również. Ok, dwa heady mamy zaliczone. I nawet, dobra, trochę oberwali, ale dobra. Poszli się zainteresować, ale to tamci. A my teraz się zainteresujmy drugą stroną. Co tutaj się dzieje? A tutaj na przykład stoi też. Mogłoby być naszą ofiarą. O! I proszę, i trzeci hedzik siedzi. Dobra. Teraz powoli. Niech oni sobie tam badają. To, co dla nas jest ważne, żeby przeciwników niektórych dobrze sobie rozplanować. Ten odwrócony jest źle, jest dla nas. Tam jest mocniejszy przeciwnik. Tego mamy z głowy. Zobaczmy jak na tych, chodzi mi o tych na murach ewentualnych przeciwników. Okej. Ten niedobrze. Nie, nie warto. O, tego warto. Ale to jest pikinier. O kurczę. Udało się. Dalej spróbujmy zapanować nad sytuacją, póki jeszcze możemy. Jak już później zrobi się głośno, to się po prostu zrobi.
Okej. Trzeba by było zmienić miejscówkę, bo widzę, że zaczynają mnie tutaj obchodzić dookoła przeciwnicy. Tak jak mówiłem, jak zrobi się głośno, skoro oni wiedzą, gdzie jestem, chociaż oni nie wiedzą, gdzie jestem. No dobra, poczekajmy. Na razie mamy tylko zabójstwa trafieniami w głowę.
Eyes open, just in case.
Okej, oni muszą trochę się rozproszyć, bo za dużo ich jest blisko siebie. Korzystając z okazji, spróbujmy znowu powrócić na naszą ulubioną miejscówkę. Tyle, że tym razem już to nie przejdzie. Chociaż? Okej, kolejny hadzik zaliczony. Teraz już uciekam. Będę szukał teraz okazji na wybuchy. Uszkodźmy go mocno.
Spread out! We have this!
Okej, ten wariat będzie nas prześladował teraz.
Okej, on ucieka. Tego przeciwnika musimy koniecznie strzałem w głowę jeszcze załatwić, bo niemożliwe będzie go zlikwidowanie na innych warunkach. Dlatego to jest ważne. Już mnie te próby, które mi się nie udały, nauczyły tego. No dobra.
Look sharp, brother. Hey, hold up with me. I'll kill you.
No to zaczynamy znowu. Strzały w głowę mamy zaliczone. Czyli teraz na przykład trucizna.
Try to flank!
Trucizna raz. Zapraszam tutaj innych szybciutko.
Curse your luck! I'll have to try that myself.
Tutaj do trucizny zapraszam. Nie widzę.
Don't even blink!
Okej. Uszkodźmy go praktycznie maksymalnie. Okej. Grubasek, tak?
We have the advantage.
Okej. Uszkodźmy go.
You're one too, brother.
Chodź tutaj.
Remain steadfast.
Tutaj jest jeszcze jeden. Okej, ten zginie. Dobra. Teraz natomiast tego możemy też w sumie trucizną. Bo jeszcze zostało, patrzę.
We keep our wits about us.
O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Okej. Trucizna zaliczona. Zostało tylko wybuchami. Uszkodźmy przeciwników mocno, przygotowując ich do wybuchów ewentualnych. Tutaj mamy, dobra. Musimy zebrać więcej tych przeciwników. I tutaj mamy, tak? Dobra. A potrzebujemy, no sporo, sporo.
Strike with me!
Co ty robisz, ty ziomek?
They slipped the dog off!
Nie wydurniaj się.
The thrill of the chase!
Oloż. Mało brakowało.
Can't hold out much longer.
Jakoś, żeby ich tutaj z tym skupić. Właśnie.
With me, brother.
I jeszcze tego dobić bardziej.
O, coś takiego.
With me! Watch for my lead!
Dobra, dobra. Chodźcie wszyscy teraz, powolutku, powolutku. Chodźcie.
I'll keep the rat busy!
No, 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 no.
Strike for Christ!
Ciekawe, czy jeszcze mam gdzieś jakąś miejscówkę, że mogę wysadzić. Jest. Chodź. Chodź, ziomek, chodź, chodź, chodź.
Your doom comes! In nomine Patris!
Bum. Naprawdę niezła próba, muszę przyznać. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.